Kamera włączona. Nasza minuta. trzydzieści, piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziesz. Prawy dno osiemdziesiąt. Prawy dno osiemdziesiąt. Idziesz. Trzy lewy w pięć prawy. Trzy lewy. Pięć prawy. Pięć lewy minus. Do trzy prawy przytnij. Patelenki się zaczynają. Trzy prawy przytnij. Do trzy lewy przytnij. Trzy lewy przytnij. Pięć prawy. osiemdziesiąt. Trzy prawy patelenka minus. Trzy prawy minus. Do dwa lewy plus. Dwa lewy plus syfem. pięćdziesiąt pod wiadukt. Za wiaduktem trzy prawy minus. Trzy prawy minus. sto na wyjściu. Dwa lewy plus. Dwa lewy plus. pięćdziesiąt na wyjściu. Pięć prawy bardzo długi. Przechodzi w trzy prawy przytnij koniec. Pięć prawy bardzo długi. W trzy prawy przytnij końcówkę. osiemdziesiąt na wyjściu. Sześć lewy długi, sto dwadzieścia. sto dwadzieścia na wyjściu, sześć lewy długi. Cztery lewy do cztery prawy minus przytnij. Cztery lewy, cztery prawy minus przytnij. sto pięćdziesiąt na wyjściu. Sześć prawy minus długi, osiemdziesiąt. Sześć prawy minus długi, osiemdziesiąt. Pięć prawy krótki, sześć lewy. Pięć prawy krótki, sześć lewy pięćdziesiąt. Do pięć prawy, do cztery lewy plus długi. Pięć prawy, cztery lewy plus długi, cztery lewy plus długi, osiemdziesiąt, długi, osiemdziesiąt cztery prawy plus.
cztery prawy plus, osiemdziesiąt, cztery lewy minus, osiemdziesiąt, cztery lewy minus, do cztery prawy przytnij krótki, uważaj, patelenki małe. cztery prawy przytnij krótki, do trzy lewy, do trzy lewy syfem, syfem, przytnij, trzy prawy, trzy prawy długi, długi, do pięć lewy krótki, pięć lewy krótki, osiemdziesiąt, cztery lewy minus syfem, cztery lewy minus syfem, do cztery prawy minus, cztery prawy minus, osiemdziesiąt, pięć prawy krótki, trzydzieści, pięć prawy krótki, trzydzieści, dwa lewy długi plus, dwa lewy długi plus, cztery prawy plus, cztery prawy plus, pięćdziesiąt do trzy prawy średni. trzy prawy średni pod górę osiemdziesiąt, szybka partia, pięć prawy, dwieście pięćdziesiąt, pięć prawy, dwieście pięćdziesiąt, pięć prawy plus sześćset pięćdziesiąt, idziesz, pięć prawy plus sześćset pięćdziesiąt będzie, sześćset pięćdziesiąt. Będziesz miał pięć lewy, przechodzi w cztery lewy, sto i dwa prawy plus na skrzyżowaniu. pięć lewy, przechodzi w cztery lewy, jeszcze, jeszcze, cztery lewy, sto, jeszcze sto i dwa prawy plus. Jeszcze sto masz, dwa prawy plus, skrzyżowanie, dwa prawy plus, syfem, osiemdziesiąt, pięć prawy, sześć lewy szczytem, pięć prawy, sześć lewy szczytem osiemdziesiąt, spadanie do pięć lewy przytnij, pięć lewy przytnij do sześć prawy, sześć prawy, sześć lewy przechodzi w cztery lewy, sześć lewy w cztery lewy, cztery lewy, osiemdziesiąt, przytul się do prawej strony, do prawej, pięć lewy, osiemdziesiąt, cztery prawy przechodzi w pięć prawy długi, cztery prawy, w pięć prawy długi, sto na wyjściu, pięć prawy długi, idziesz, sto na wyjściu, sześć lewy, osiemdziesiąt, sześć lewy, osiemdziesiąt, sześć prawy, osiemdziesiąt, sześć prawy na nowy asfalt, pięćdziesiąt, sześć lewy, trzysta pięćdziesiąt na wyjściu, trzysta pięćdziesiąt i będziesz miał też szybko, sześć lewy do sześć prawy krótki osiemdziesiąt, sześć prawy krótki osiemdziesiąt, pięć lewy minus do pięć prawy minus, pięć lewy minus, pięć prawy minus, osiemdziesiąt, sześć prawy długi, sześć prawy długi, sześć prawy długi, pięćdziesiąt i dwa lewy długi. Jeszcze, jeszcze, pięćdziesiąt, dwa lewy długi. sto dwadzieścia na wyjściu.
sto dwadzieścia. Dwa prawy plus długi, pięćdziesiąt. Dwa prawy plus długi, pięćdziesiąt. Cztery lewy, cztery lewy przytnij. Dużo syfu będzie tutaj, do coraz wyżej. Cztery lewy przytnij. Sześć prawy, sześć lewy. Cztery prawy przytnij będzie, do cztery lewy minus. Cztery prawy przytnij. Sześć lewy minus. Sześć prawy do sześć lewy. Sześć prawy nowy asfalt, sześć lewy. Pięć prawy, pięć lewy krótki do trzy prawy przytnij. Pięć lewy krótki, pięć lewy krótki, trzy prawy przytnij, możliwy syf. Pięćdziesiąt. Pięć prawy przytnij, sto na wyjściu. Dwa lewy dziury, dwa lewy dziury. Stary asfalt, syf. Osiemdziesiąt. Dwa prawy przytnij do cztery lewy. Dwa prawy przytnij. Cztery lewy. Dwa prawy długi plus, idziemy dołem zaraz. Dwa prawy plus długi. Przechodzi w pięć prawy, przechodzi w pięć prawy. sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt prostuj, spadanie do trzy lewy i trzy lewy. Pięć prawy podwójny. Do cztery lewy przytnij, cztery lewy przytnij, czwórkowe. Do pięć prawy przytnij, pięć prawy przytnij, zwolnij, cztery lewy przytnij, syf, cztery lewy przytnij, do cztery prawy, syf, sto na wyjściu, trzy lewy minus średni, trzy lewy minus średni, pięć prawy krótki, pięć prawy krótki, pięć lewy przytnij syfem, do pięć prawy krótki przytnij sto, przytnij sto i trzy lewy plus przytnij, trzy lewy plus przytnij, osiemdziesiąt, sześć prawy, sto, do pięć prawy przez mostek, sześć prawy, sto, pięć prawy przez mostek, dwieście pięćdziesiąt i dwa prawy plus, nawrót będzie do hamu i dwa prawy plus, długi, lewy dno, osiemdziesiąt, dwa lewy długi przytnij plus, możliwy syf, dwa lewy plus długi, osiemdziesiąt, cztery prawy przytnij, mostki, zwolnij tutaj, cztery prawy przytnij, mostki, trzy prawy krótki, dużo syfu, trzy prawy krótki do trzy lewy krótki, tu nas obróciło, trzy lewy krótki syfem, trzy prawy do trzy prawy krótki, trzy prawy, trzy prawy krótki do cztery lewy przytnij, cztery lewy przytnij, pięć prawy krótki, pięć prawy krótki, trzy lewy i trzy prawy, trzy lewy plus, trzy prawy, trzy prawy i wyjście czterysta bomba, prostuj, idziesz. czterysta, sześć prawy, sto pięć lewy, sto pięć lewy, przyhamuj osiemdziesiąt, jeszcze idziesz. pięć lewy, przyhamuj osiemdziesiąt, cztery lewy, cztery lewy, osiem, cztery lewy, osiemdziesiąt, cztery lewy plus osiemdziesiąt, do pięć prawy plus lotna, pięć prawy plus lotna. Hamuj. Jak na tych oponach z przodu, dobrze?
No miejscami jest, wiesz, jak trochę wilgotnie to puszcza.
Dalej, dalej.
Się nie można dohamować czasami. Ale dziesięć sekund.
Mhm.